Prezes spółki giełdowej dzwoni do sekretarki. Pani Halinko, jedziemy na weekend do Czech. Proszę się pakować. Sekretarka dzwoni do męża. Kryspin, jadę z szefem w delegację. Biedactwo, będziesz musiał sobie jakoś poradzić sam. Mąż dzwoni do kochanki. Baśka. Jest dobrze. Żona wyjeżdża na weekend, zabawimy się nieco. Kochanka, nauczycielka matematyki, dzwoni do swojego ucznia. Kamilek, będę zajęta w weekend. Korepetycje odwołane. Zadowolony uczeń dzwoni do dziadka. Dziadziu, nie mam korków. Mogę do ciebie przyjechać na weekend. Dziadek, prezes spółki giełdowej dzwoni do sekretarki. Pani Halinko, wyjazd odwołany. Pojedziemy za tydzień. Sekretarka dzwoni do męża. Kryspin, szef odwołał wyjazd. Facet do kochanki. Baśka, tragedia. Żona zostaje w chacie, odwołujemy spotkanie. Kochanka nauczycielka do ucznia. Kamil, korepetycje o dziesiątej zero zero rano w sobotę. Uczeń do dziadka. Dziadziu, lekcje jednak będą. Nie mogę wpaść w weekend do ciebie. Dziadek prezes do sekretarki. Pani Halinko, jednak w ten weekend wyjeżdżamy. Efekt motyla. W przypadku powyższego kawału można zauważyć, że każda osoba podejmująca decyzję wpływa na dalszy przebieg wydarzeń. Na przykład decyzja prezesa o odwołaniu wyjazdu zmusza inne osoby do zmiany swoich planów. Jedna decyzja może mieć wpływ na wiele różnych wydarzeń, a cała sytuacja staje się bardziej skomplikowana wraz z pojawieniem się kolejnych decyzji. W pewnym sensie ta sytuacja pokazuje, jak jedna decyzja może wpłynąć na cały łańcuch wydarzeń. Taka pętla wydarzeń nazywana jest często efektem domina lub efektem motyla. Termin efekt domina odnosi się do sytuacji, w której jedno wydarzenie wywołuje kolejne wydarzenia, podobnie jak w grze w domino, w której przewrócenie jednej kostki powoduje upadek wszystkich pozostałych. Termin efekt motyla odnosi się do teorii chaosu, która mówi, że małe zmiany w początkowych warunkach mogą prowadzić do znacznych różnic w wynikach w dalszej przyszłości. Podobnie jak trzepot skrzydeł motyla może wywołać burzę na drugim końcu świata.